Izby Psychologicznej, tak?
Nie, to Mazowieckie,
Mazowiecka Izba Psychologów, nie?
to znaczy dzisiaj reprezentuje Stowarzyszenie Stop Manipulacji.
Dzisiaj nie.
Dzień dobry, Mazur Łukasz ze Stowarzyszenia Stop Manipulacji. Bardzo się cieszę, że spotkaliśmy się po raz drugi. Na pierwszym spotkaniu została zaproponowana przez panią minister grupę roboczą. Czy można by było w tą stronę pójść, żeby podzielić nas na grupy robocze zajmujące się pewnymi częściami tego problemu? Czyli grupę roboczą związaną z prawem i grupę roboczą związaną z psychologami, czy ogólnie z wszystkim, co się wiąże z dobrem dziecka. Wtedy, ponieważ tutaj częściowo się wymieniamy dwoma różnymi problemami, wtedy te grupy robocze mogłyby przedstawić pewne wypracowane wnioski na kolejnym spotkaniu. Jeżeli chodzi o biegłych sądowych, to tutaj bardzo się cieszę, że pan wyraził to, co niestety ja się obawiałem, jak postrzegają siebie pracownicy RODEK-ów. Pracownicy RODEK-ów postrzegają się tak, jak się postrzegają w myśl ustawy, w myśl rozporządzenia o RODEK-ach i ustawy, która RODEKI tworzy. Czyli jako instytucja pomagająca sądowi w znalezieniu rozwiązań. A w prawie rodzinnym my mówimy nie o sytuacji osoby, która pomaga sądowi znaleźć rozwiązanie, tylko sytuacji biegłego. Biegłego rola jest zupełnie inna. Biegły po prostu ma odpowiedzieć na konkretnie zadane pytanie przez sąd, a nie, tak jak pan powiedział, na przykład posłaniec niewygodnych wiadomości. Biegły nie jest od tego, żeby wchodzić z klientami w jakiekolwiek rozmowy, ponieważ w tym momencie traci swoją neutralność. Negocjujemy z rodzicami, posługujemy się książkami. Biegły jest specjalistą i biegły jest wynajmowany po to, żeby pomóc sądowi zrozumieć konkretny problem. Ale sądowi. Tak? A to sąd rozstrzyga. W konsekwencji rzeczą, która w przypadku naszych klientów, którzy przychodzą ze skargami, bardzo często sądy zadają, tak jak pan wspomniał, pytania. I te pytania nie są pytaniami, które są do biegłych, ponieważ są to na przykład pytania rozstrzygające. Który z rodziców jest jakiś? Tak? To jest pytanie rozstrzygające. Na takie pytanie biegły nie ma prawa odpowiedzieć. Jeżeli jest pytanie do biegłego, to powinien być, jaki jest poziom kompetencji jednego rodzica, drugiego rodzica. I biegły w ramach zawężonego odpowiada tylko na to pytanie. Rodzic A ma 73%, Tak? Ma deficyty tu, tu i tu. Rodzic B ma deficyty tu, tu i tu. Koniec. Niech sąd rozstrzygnie, w jaki sposób z rodzicami postępować. Jeszcze będzie kilka rzeczy.
Ale proszę bardzo, bardzo krótko.
Bardzo szybko. Testy. Stosowanie testów projekcyjnych, które nie zostały potwierdzone naukowo do diagnozowania w tak ważnych sprawach jak sprawy sądowe. Większość testów nie ma zbadanej trafności, rzetelności. Włącznie z testem Rorschacha, nad którym pracuje pani z Instytutu Ekspertyz Sądowych. W przypadku to, co sądy często mówią, my wysyłamy do psychologów po to, żeby one wysłuchały dziecko. Jeżeli psychologowie, erodeki są po to, żeby uwzględnić wolę dziecka, to dlaczego robi to psycholog i ta wola dziecka nie jest dołączona do akt sprawy? Dlaczego nie wysłuchuje się dzieci i nie dołącza tego jako protokół z wysłuchania dziecka do sprawy? Nie ma możliwości z erodeku uzyskać konkretnych informacji dotyczących jak w rzeczywistości, na jakiej podstawie było wnioskowanie. Krótko mówiąc, nie ma możliwości ani dołączenia do akt protokołów, ani wyników testów. Są to jedyni biegli, którzy nie mają obowiązku dołączenia tego typu rzeczy do swojej opinii.
Nie, mediatorzy też tak mówią.
Mediator nie jest biegłym.
Ja wiem, ale identyczna sytuacja.
My mówię o biegłych.
Ktoś może mówić nie.
Tak, ale chodzi o to, że ustawa o biegłych nie mówi ustawa o biegłych za wyjątkiem psychologa.
Protokołów nie ma. Są w wewnętrznym, myślowym systemie przetwarzania wyroku.
Ostatnia rzecz. Aha, jeszcze nie. Kasacja. To znaczy dochodzimy do sądu apelacyjnego i niestety nie wszystkie sądy apelacyjne są takie jak Lublin. Chciałbym, żeby wszystkie sądy apelacyjne podejmowały takie decyzje jak Lublin. Tak?
Nie ma kasacji.
Wyważone, rozsądne, z uzasadnieniami.
Nie ma kasacji.
Więc dlaczego jest wyłączona kasacja ze spraw rodzinnych? Dlaczego tutaj Sąd Najwyższy nie może się wypowiedzieć i raz na zawsze położyć jedną interpretację danego przepisu, a nie, że w każdym regionie sąd orzeka inaczej, to zależy od dobrej woli apelacji.
Przepraszam bardzo, ponieważ pan...
Jeszcze
Aha, przepraszam.
i stosowanie, ostatnia rzecz, stosowanie zabezpieczeń w przypadku oskarżenia o przemoc czy o molestowanie seksualne, ponieważ jest to najlepsza metoda na odcięcie dziecka.
Ja proszę jeszcze zakończenie, tak?
Żeby sądy miały obowiązek pod opieką kuratora czy przy innej instytucji jednak te kontakty zachować, dopóki chociaż nie będzie przez prokuraturę postawiony zarzut. Tak? My do momentu postawienia zarzutu klient potrafi czekać rok, półtorej.
Dlaczego w tym okresie, dopóki nie zostanie przez prokuratorę postawiony zarzut, to dziecko nie ma się spotykać z tym rodzicem, niezależnie czy to ojciec, czy matka? Dopiero od momentu postawienia zarzutu można powiedzieć, że coś jest na rzeczy. A sądy rodzinne robią to zanim. To tak, ponieważ tutaj przedmówcy dość długo opowiadali, więc na tym skończę. Dziękuję Państwu bardzo.
Jeśli można, ja dwa słowa.
Bardzo dziękuję. Nie, nie, to.